Literatura będzie cały czas przede mną odkrywała coś nowego.
Miasto to plansza, wejdź do gry, ale zamiast w sieci komputerowej wejdź w świat książki.
Na pewno mocną stroną Torunia są wydarzenia kulturalne, no i właśnie takie przed nami. Tropią Herberta, słuchają wykładów, prelekcji, a nawet zjeżdżają na linię. Wszystko z miłości do literatury.
Duża część imprez dotyczyć będzie Zbigniewa Herberta, który w Toruniu studiował i pisał debiutancki tom poezji Struna Światła. Na nietypowy sposób propagowania wiedzy o Herbercie wpadli organizatorzy gry miejskiej, która prowadzi tropem poety przez rozmaite zakątki Torunia.
Tropimy Herberta. Przyszliśmy z daleka, bo z Grudziądzkiej aż tutaj na Bydgoskie, także kawał drogi za nami i kawał przed nami.
Chcieliśmy w ten niekonwencjonalny trochę sposób przybliżyć historię, biografię, literaturę Herberta, głównie uczniom szkół gimnazjalnych, licealnych, taka aktywna edukacja.
Aktywna i skuteczna, skoro
No w ogóle się dowiedzieliśmy, że jest taki ktoś, <laughs> bo nie wiedzieliśmy tego wcześniej.
trasa gry wiedzie od atrakcyjnego zjazdu na linię poprzez kościół Najświętszej Marii Panny, gdzie Herbert napisał wiersz, po Collegium Maius. Postacią Herberta grano politycznie, za życia i po śmierci poety. Teraz gra się literacko, a nawet topograficznie. Toruń, Katarzyna Marcysiak.